Witajcie, z tej strony T V Dawid, to jest kolejny film na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie z Spoconym Bartkiem i z Majdanem cztery cztery cztery. Em, bardzo trudny challenge, będziemy musieli zająć siódme miejsce, grając tylko nową bronią, czyli tym wsysakiem, który wsysa rzeczy i e, ładuje sobie dzięki temu ammo. E, tutaj poczekam na spoconego Bartka aż do gotowości. E, a, i poka- e, no i pamiętacie, jak robiłem ten odcinek? Do tego agenta Jonesa, że ten skin odblokowałem, to sobie jak niedługo będę miał już ten skin, zrobię też z tego na stówę odcinek. Więc nie będziecie mogli go przegapić. E, a może dzisiaj sobie do, do odmiany banankiem zagramy? Czemuż by nie? Banankus skurkus. Dobrze, to ja bez przedłużania zapraszam was, jak już nas czyta, do gierki. Dobrze, już jesteśmy, zapomniałem wcześniej zacząć. Yy, nie wiem czemu. Umówiliśmy się tak, że spocony Bartek leci tu na ten niebieski znacznik, Majdan leci tu, na czerwony znacznik, a ja lecę tu, bo tu jest bardzo dużo, bo tu jest po prostu często ta broń występuje. A i dużo osób ma problem ze zrobieniem tego, żeby mm, podziękuj kierowcy busa ileś tam razy, bo widziałem, że tam po prostu, nie wiem, dużo osób ma z tym problem. Trzeba po prostu kliknąć B. Jak kliknie się B na klawiaturze, to wtedy y, to wyskoczy komunikat, że na przykład, nie wiem, y, dziwny arbuz, dziękuję kierowcy busa, o. A nie, miałem tam lecieć. Miałem. O, ej, już ktoś kogoś zlikwidował, rzucając go. Ej, co to jest? Patrzcie, była na czacie wiadomość. Ktoś zalicza twarde, twarde lądowanie z zero metrów. Co to było? Widzieliście na pewno, widzowie. Dobrze, widzowie. Ym... O, a dopóki ani jeden z nas nie będzie miał tej broni, to challenge już się nie rozpoczął. Jeśli na przykład ja znajdę broń, to już nie możemy używać innych broni. A jak nie, nie będziemy mieli tej broni, to możemy sobie innych broni na razie używać. No bo oczywiście nie będziemy kogoś kilofem niszczyć. Tak. Ja... Masz? E, wyrzu- dobra, wyrzuc- wyrzucamy wszystkie rzeczy inne. E, jakby nie można nim tam stać. E, po prostu jak ja znajdę tą broń, to wam pokażę, widzowie, jak ona wygląda. E, I coś tam nie można robić. O, od, no tak wygląda, recykler się nazywa. Dobra, to tam poszukaj, może jeszcze jakaś jedna tam będzie. U mnie nie było niestety, ale mówiłem, że tutaj może na tych trzech jakby wysepkach jest y, chociaż raz. Jest u ciebie też? A. A myślałem, że już będzie.
Ojej. Dob- dobra, no to e, znajdziemy te bronie i może potem ze spoconym Bartkiem jeszcze pójdziemy sobie na zmianę kolorów. Na koniec odcineczka. Dobra. Ty spocony Bartek tu byłeś, to ja lecę na koci kącik. Może nie, ja lecę gdzieś tu. Może tu będzie. O, tam. E, tak, gran- oczywiście granaty można. E, I rzeczy jednorazowego użytku można, można. O, mamy skrzynkę, widzowie, ale ze skrzynek to chyba nie wypada. Mamy sześć granatów, bardzo dobrze. O nie. E, lecimy już, tylko że musimy kilofem. Dobrze, e, jak nie mamy tej broni, to możemy sobie wziąć jedną broń. O, i... Dobra, dobra. Już leci. Dobra. Dobra. E, oczywiście my nie mamy tym, tej broni z spoconym Bartkiem, to bierzemy sobie po pompie. Co ja miałem za broń? Gdzie on jest? Dobra, leży. Nie no, nie mam ammo. Ajajaj, widzowie. Zadymka tu się dzieje. Widzowie, ajajaj. Nie udało nam się niestety. Ajajaj. No, niestety. No, bardzo szybko. A. No, yy, to widzowie, my sobie już jedną rundkę jeszcze gramy, ale ze spoconym Bartkiem, bo niestety Majdan będzie musiał już kończyć. Yy, a w ogóle podoba wam się ten cudny łom, bo Bartkowi on się bardzo podoba. To znaczy, spo, nie spo, Majdanowi on się bardzo podoba. Fajny jest nawet, tylko szkoda, że nie widać jego zamachu narzędziem, bo coś się psuje. No, cudny łom. Ja mam tyle fałdolców, jak widzicie. I yy, który bym musiał w sumie poziom karny to wbić? Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięćdziesiąty drugi. Żeby mieć to. A.
Ym, a Majdan, możesz jeszcze jedną grę zagrać? Ajajaj. A, to szkoda. To widzowie, ja robię na chwilę cięcie, no i zaraz się widzimy. Jesteśmy już po małym cięciu. Ym, już nawet na Majdana nie ma. Ym, I teraz jest tylko spocony Bartek. Spocony Bartek już daje właśnie dwójki, bo ym, po prostu mieliśmy tam jakieś niechcące sprawy, bo nie pokazywało nam. Yy, o pary, pyk, gotowość. Dobra. E, a ja wam zrobię cięcie, jak nas już czyta, to zaraz będę. Dobrze, już jesteśmy, już jesteśmy w gierce. Lecimy sobie. Ja lecę tutaj, spocony Bartek leci tutaj. Bo tutaj najczęściej ja występuję. Ja lecę tutaj, spocony Bartek leci jakby na tą drugą górkę. O nie, przepraszam, tutaj. Wiesz, gdzie lecisz? Halo? Dobra, spocony Bartek oczywiście leci tutaj. Ja tutaj jeszcze raz tak pokażę. A im już Majdana z nami nie ma, ale y, tu w tym filmie będzie do niego link y, w opisie. Do jego kanału. Szybko leć. Dobra. Y, a i y, oczywiście... Tak? Dobra. Y, pyk. Y, dobrze, mam nadzieję... A oczywiście dopóki nie będziemy mieli tej broni, to możemy jakieś innej używać. O nie! Ktoś mi strzela już. Kto to? A to jest ten bo bot! O nie. Mamy karaka. No to ten bot tutaj. No. O nie, leżę. Chodź tu szybko. Musisz mnie uratować. O, to chodź do mnie, weź ich olej. No to jest jakiś taki bot po prostu. Ale go on sobie poszedł do domu. Tutaj podnieś mnie. Jest tutaj! Widzisz ten. Uważaj, mam... mam...
Nie, nie, nie. Nie. <laughs> Nie, nie. Ale i tak ciebie nie słyszą. No weź, no mam już kraka, no weź mnie podnieś. No. Widzowie. Bartek jest niefajnym kolegą po prostu. Tak, jestem super kolegą. Też się już nie podniosę. Ale chociaż trochę przedłużysz odcinek. Dobra. Poczekaj, ja lecę na tego robota, bo mnie on zdenerwował. To chodź ze mną, bo zaraz mnie będzie musiał znowu podnosić. Mam osiemdziesiąt H P, a ten robot, on zadaje na jednego hita osiemdziesiąt H P. Nie wiem, co on ma za broń. Ojej, widzowie, będzie ciężko z nim. O, widzowie, mamy skrzyneczkę, uwaga. Y, emeczka nam wypadła, bardzo fajnie. Możemy tego... Oczywiście na razie nie musimy tego challenge'u, nie możemy, bo nie mam żadnych broni. To jest chyba logiczne. A ja mam nadzieję, że nam się uda znaleźć tą broń. Chociaż żeby ją przetestować. O nie, mamy tego, mamy tego robota tu. A w ogóle czemu on we mnie strzela? Czemu on jest agresywny? Ja mu nic nie zrobiłem. Mam pięć H P. Oj, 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 widzowie, będzie ciężko, bo on jest mega dobry. Lecę potem. Ej, przyniesiesz mi tą aptekę? Nie, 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 nie mam żadnych do montowania. A, jakoś sobie radzę. Szkoda, że nie słyszycie. Co tu się dzieje? Masz. Patrz, weź se. Będę dobrym kolegą, nie jak ty. Masz jeszcze jednego. Coś ty zrobił. Y, tu jest. Widzowie, i wy widzieliście na odcinku, że mu nic kompletnie nie zrobiłem. Ska... Skar fioletowy z niego wypadł. A czy ty możesz się przesunąć? Ej, widzowie, ja nie mogę z nim... Ja nie mogę tego skara wziąć. Bo on jest w środku. Widzowie, zostałem oskamowany na skara.
Nie można tego wziąć. Widzowie, odkryliśmy buga. Mam pomysł, co trzeba zrobić. Odsuń się. <laughs> Patrz. Tak na pewno odzyskamy naszego skara. Ej, on tańczy. Nie no. Ej, przepraszam na chwilę, widzowie. E, już jesteśmy, widzowie. Ten właśnie kolega, nie dość, że jest dla mnie niemiły, to jeszcze ukradł mi mojego skara, którego ja tutaj udało mi się go zdobyć. Tak, widzowie, widzicie, jak on kłamie. Dobrze, widzowie, widzicie, jak on kłamie. Idziemy dalej szukać tej broni. O właśnie, Skurzyn do nas dołączył. E, e, kuzynie mój drogi, mój e, kolega nie kłamie. O! Teraz! Wyrzuciłeś go teraz, widzowie teraz widzą, że go dopiero teraz wyrzuciłeś. Widzowie, widzieliście. Widzieliście, że on dopiero to teraz wyrzucił. Ja tutaj się uleczę. E, musimy iść szukać tej nowej broni. Ten odcinek będzie miał trochę dłużej, bo połowę odcinka siedzieliśmy nad tym skarem, e, ale trudno. Bo na początku nie mogliśmy go podnieść, a potem y, Bartek mi go ukradł. I tak cię nie usłyszą, dobrze. Nie promuj się u mnie. Dzisiaj taki śmieszniejszy odcinek. O, widzowie, tutaj mamy to. Mam nadzieję, że uda nam się tą broń, yy, bo yy, dzisiejszy plan odcinka jest, żeby tą broń zebrać, no a... Nie. <laughs> Bo jeden jest do czytania, drugi do pisania, a ten kolejny do nie wiem czego.
<gasps> Widzowie! Widzowie, e, proszę. Widzowie, możemy w końcu przetestować tę broń, tak jak jest plan odcinka. Teraz musimy się bronić. Jednak jesteś dobry. Tym skarem mam tylko czt- mam sto czterdzieści. To masz. trzydzieści drewna ci dałem. Patrzcie widzowie, jak się podpala. <laughs> Bo za, chciałem, chciałem zobaczyć, czy da się tym podpalić ognisko, a się nie da. Ej, weź rozpal ognisko. <gasps> Kolejne widzowie. A nie umieliśmy tego znaleźć przez cały odcinek. To weź też i będzie... A, wyrzucamy wszystkie bronie teraz. Wyrzucamy wszystkie bronie oczywiście. Nie, musimy... Taki jest plan. Przecież to wystarczy jedną rzecz pochłonąć. Musisz to wziąć. Taki jest plan dzisiejszego odcinka, że musisz to wziąć. <laughs> Dobrze, trudno. E, widzowie, zobaczymy, na jaką to odległość strzela. No! <laughs> Widzowie, zobaczymy, na jaką to odległość strzela. Uuu, bardzo daleko. To bardzo daleko strzela. No, gdzie ty tą łódką? Panie. Muszę. Ten odcinek będzie śmieszny, widzowie. Na początku e, N P C mnie dwa razy zniszczył, Bartek mnie podniósł, raz mnie zrzucił z klifu. Potem mieliśmy pro... Potem mieliśmy problem ze Skarem. Potem mi Bartek ukradł Skara, a teraz e, jesteśmy już e, wszystko. O, o, e, i chciałem jedną rzecz zobaczyć. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Chciałem... Czy da się tym rozwalić łowisko? Da się! Widzowie, mamy darmowego płaszczaka. No ale ją mogę mega szybko na to, na nowo. Widzowie, i ja mam, oczywiście mam tylko tą broń, nie mogę innej używać broni, bo taki jest plan dzisiejszego odcinka, a ten pan miał ze mną to robić, a jednak nie robi.
Dziękuję. Ja właśnie potrzebuję leczenia. Ale, ale taki jest plan odcinka. Nie muszę wygrać. Taki jest plan odcinka. Takie było założenie odcinka. Więc już trudno. Widzowie, chyba że wygramy na leczenia. To będzie trzysta I Q Big Brain. A ja mogę tę aptekę, bo ja będę na leczenie chyba wygrywał. No to daj mi ją, <laughs> please. Czemu ja to rozwalam? Ups. Widzowie, mi się wydaje, że ta broń jak y, dobrze się ją robi, y, jak dobrze się nią strzela i tak dalej, to jest bardzo potężna. Pyk. Dobrze nam idzie, dobrze. A my teraz nagrywamy odcinek, nie wiem, czy ty, Mikołaj, wiesz. Nie, ja nie mogę. Ja nie mogę. To jest plan dzisiejszego odcinka. Na początku odcinka mówiłem, że muszę tym tylko. Ja dotrzymuję obietnic, nie <laughs> tak jak inni. O! Pani Midas albo Midas to dotknął. Nieźle. Mhm. Hmm? A, no to o to chodzi. Dawaj. Widzowie, ja pokażę wam, jak ładnie robię drifty. Psiu. Tak. I to jest najlepsze w tym banaku, że mi wystaje głowa cała. Widzowie, tak. To jest za to zepchnięcie z tego klifu, widzowie. Kto wie, ten wie. Ło! Jak wyleciał ładnie. No, że tu jest takie wyzwanie Gnumsiego. Chodź tu. Chciałem cię przepchać. O! Widzowie! Mamy te jajka. Ty nie możesz. Mamy dwa chociaż. Dobra. Ja muszę tylko tym. <laughs> To klifu wyleciał! Przepraszam. Ej, tu masz skrzynkę.
Ale co to było? O, patrzcie, tu jest zakaz pływania. Już nie ma zakazu pływania, widzowie. Już można pływać. Ten odcinek jest trochę długi, więc ja wam go przytnę i widzimy się, jak będzie chociaż top dwa. Widzowie, mamy top pięć. Y, widzowie, mamy top pięć. Bardzo fajnie. Y, tam spocony Bartek ma chyba jest w tarapatach. Zebrałem zrzut i moje auto mnie uderzyło. Rozumiecie to, widzowie? Moje auto mnie uderzyło. Ale ja nie mogę karabinu brać, to ja muszę tylko to. Siema! <laughs> A dobra. Bartek, masz złotego spaza! Ja nie mogę jej używać niestety, ale masz tu złotego spaza. Widzisz, jak jestem dobry, jakie mam dobre serce. Nieprawda, nie znasz. Wi- e, tutaj dałem Bartkowi złotego spaza. Widać, jaki jestem dobry. Teraz mu nałożę może frytki. O proszę, co bym pan chciał sobie życzyć? O proszę, niech pan ma tutaj pianeczki. O nie, spaliłem ja. Dobrze, to do widzenia. Uciekamy, widzowie! Widzowie, musimy lecieć do strefy. Jak się skończy paliwo, to to będzie... To mamy jaj, jajka to jeszcze, więc będzie bardzo fajnie. Ja wolę tą pierwszą. No ja wolę, ja, ja, ja wolę tą pierwszą, że, mnie, że mówi mi, że ja umiem i tak dalej. Tylko jaka? O! No ja ją lubię w sumie, ale nie mogę jej wziąć, tak ja bym wziął do widzowie. Ten odcinek będzie miał chyba z pół godziny, bo a, połowę odcinka z tym skarem biegaliśmy. No nagrywa. Ja nie mogę. Dwa na dwa, widzowie.
Ale tam jest typ. A to przepraszam, to... <laughs> Udało się. Nie, no tak ja nie będę. <laughs> Nie mogę. Widzowie, idziemy tutaj. O, e, ktoś strzela. A, R P G w nas leci! R P G! Widzowie, je- jem tego posz... Widzowie, to jest nasza jedyna szansa, te jajka. Dostał! Widzowie, ta broń jest przy O P. Wjeżdżam w nim autem, w niego autem. <laughs> O, jak nie wybiłem! Leży! Jeden leży, widzowie! Jest! Ty, widzowie, tą grę zapamiętam do końca życia! Widzowie, gdyby o- oni byli tacy niemądrzy, oni mnie tym R P G-iem wysadzili i ja ich wypchałem tym autem, tym bu- autem do burzy przez tego R P G tak daleko. Widzowie, jest... Udało nam się przetestować to. Pie- o, pierwsza wygrana na odcinku. Mi się wydaje, że bardzo śmieszna wygrana, bo widzieliście się, co się tam stało pod sam koniec. R P, e, we mnie R P G rzucili e, i to wybiło moje auto, a ja tym autem ich tak daleko wybiłam. E, tutaj pokażę wam, że to nie jest nic ustawiane. Karier- e, gdzie to jest? Kariera. No, kariera to chyba będzie w kar- powtórki. O, to jest najdłuższy odcinek na razie, jaki powstał na moim kanale. Ym, nie. Widzicie? Tutaj pyk. A tu zagraliśmy jeszcze z Majdanem. Więc widzowie, jest sukces. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, e, e, lajki wbijać, e, komentować. I oczywiście e, dzwoneczkować, żeby żaden, żaden film was nie ominął. To miłej nocy, miłego wieczoru, miłego dnia. Pa!